Showtime in 3, 2, 1, cue sound.
Listopad. Czas refleksji, czas na zastanowienie. Więc skąd jesteśmy? Co to jest za miejscowość, w której mieszkamy? Jaka wiąże się z nią historia? Tego pana znają wszyscy. Po co o tym mówię? Otóż Władek Jagiełło i bitwa pod Grunwaldem to 1410. A pierwsze wzmianki o Skarszynie pochodzą z 1253. Daje to jakieś 160 lat różnicy. Tak stare jest to miejsce, w którym żyjemy. W różnych miejscach napotykamy znaki czasu. Ten budynek za mną ma 200 lat. Kiedyś było tutaj uzdrowisko. Należący do niego las to są nasadzenia będące częścią kompleksu uzdrowiskowego. Krzyż pokutny z okresu średniowiecza wcale nie oznacza, że tutaj ktoś spoczywa.
Oznacza pokutę, oznacza winę i próbę jej odkupienia właśnie tym krzyżem. Proszę Państwa, w średniowieczu no nie było tak jak teraz, że sobie idziesz do Castoramy i kupujesz co potrzebujesz. To nie było dla biedoty, więc ktoś bogaty coś przeskrobał. A ten krzyż ma przypominać wszystkim o tym, że wina została odkupiona. Gdzie my właściwie mieszkamy? Co to jest za miejsce? Co wniosły tutaj poprzednie pokolenia? Co wniosą kolejne? Jak sama mówi, ludzie dzielą się na filozofów i działaczy. Filozofowie są od tego, żeby gadać, działacze od tego, żeby działać. Autorka książki o Skarszynie, wieloletnia działaczka, społecznik. Człowiek, który mówi, że największą wartością Skarszyna są właśnie ludzie. Człowiek, który dla tych ludzi pracował całe dekady. Osoba, która niewątpliwie ze Skarszynem się kojarzy. Człowiek uczciwy, człowiek chętny do niesienia pomocy, chętny do działania na rzecz Skarszyna. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia o sobie, o Skarszynie, o działalności społecznej. Zapraszam na rozmowę z panią Jolą Janusiewicz. Dzień dobry pani. No to zaczynamy.
Witam.
Dzień mamy szczególny. Spotykamy się 11 listopada. I od razu zapytam o tą szczególną datę. Czym ten dzień jest dla pani?
Och, odpowiedź jest bardzo krótka. Świętem. <laughs> Jest tak wielkim świętem i jest dniem wspomnień. Wspominam bardzo w tym dniu moją rodzinę, szczególnie moją mamę, która była bardzo wielką patriotką. Ona zawsze wywieszała, jak to mówiła, sztandar. Wiemy różnicę między sztandarem a i tak dalej. Sztandar wywieszała zawsze na swoim domu 1 maja, co było bulwersujące w owych czasach, ale ona mówiła, że ona nie świętuje to, że tutaj w Skarszynie, Skarszyn jest w Polsce i to jest Polska. Już nie mówię o 11 listopada, bo to za jej czasów tak nie było takich obchodów wielkich jak w tej chwili, ale ten 1 maja, te uroczystości pod krzyżem, czy różne inne, które domagały się biało-czerwonej flagi, to były zawsze w jej wykonaniu pierwsze w Skarszynie. Może nie wszyscy już pamiętają, bo pokolenia odchodzą, natomiast ona była wielką patriotką.
Ojciec zawsze jej pomagał w tym. Ojciec był natomiast prawdziwym makowcem, więc na pewno też był patriotą i zawsze powtarzał, że on walcząc nie walczył o komunizm czy o kapitalizm. Oni walczyli o wolną Polskę. Chcieli wolnej Polski.
No to już mam tyle tematów, tyle pytań, że to teraz już nie wiem, jak to popłynie, bo proszę Państwa, nasz cykl jest w zasadzie luźną rozmową.
Wiedziałam, że cię zawalę.
Nikt nie wie, co się stanie, nie mamy wcześniej dogadanych pytań, po prostu sobie płyniemy, po prostu sobie rozmawiamy, ale tutaj jedna wypowiedź uruchomiła tyle wątków, ale no, po kolei. Skoro jesteśmy na tym patriotyzmie, to jak to jest być córką aż takich patriotów? Bo pewne rzeczy wynosi się z domu i to jakby to wchodzi w DNA.
Jest. Tak, to prawda. To my z siostrą Barbarą mamy to w DNA i my bardzo przeżywamy. No nie mogę w jej imieniu mówić, przepraszam. Ja przeżywam zawsze takie uroczystości jak 11 listopada. Moi synowie, mając tam 7 czy 17 lat, potrafili śpiewać wszystkie hej strzelcy wraz. I tak samo moja wnuczka, która ma w tej chwili 6 lat, też potrafi już śpiewać. I pozostałe. Czy to jest rodzaj patriotyzmu? Nie wiem. Ja w każdym razie zatrzymuję się, jeżeli jesteśmy gdzieś na wycieczce, czy nawet w sąsiednich wsiach, zatrzymuję się pod obeliskami, pod kamieniami, czytam. Czytam tam, gdzie jest orzeł, czytam, czy to jest polskie, czy to jest dla Polski, czy to dla polskich ludzi. No po prostu no, kocha się tą ojczyznę, a już nie wspomnę, że małą ojczyznę, czyli Skarszyn się kocha najbardziej.
Gdzie my mieszkamy? Co to jest za miejsce?
Skarszyn jest małą ojczyzną, ale od niedawna dla nas. Może to tak ujmijmy.
No już pani mama mówiła, że tu jest Polska.
Tak, mama mówiła, że to jest Polska, ale to jest dopiero niecałe 100 lat.
Nie bez przyczyny pytam akurat panią, bo świętej pamięci Jan Janusiewicz dostał nagrodę Zasłużony dla gminy Trzebnica. Jakim trzeba być człowiekiem, żeby być społecznikiem?
No jakim trzeba być? No trzeba być człowiekiem. To znaczy po prostu trzeba wiedzieć, że Pomoże się wielu ludziom, trzeba w to wierzyć. Mieć też, Jan to miał taką zasadę, zawsze mówił, ach, za to nie biją. A koledzy jego mówili, a ty Jan to zawsze tak, jak cię wyrzucą drzwiami, to wchodzisz oknem. No takim trzeba być, trochę takim bezpośrednim, bezkompromisowym, czasem, no i też trzeba być dobrym słuchaczem, bo po prostu nie podsłuchiwaczem, tylko słuchaczem, czyli słuchać to, co do ciebie, to co ludzie mówią i starać się gdzieś coś wpływać na jakieś decyzje, na jakieś sytuacje, na jakieś potrzeby.
Czyli
No tak. On uważał i ja uważam, że trzeba wiedzieć, kiedy odejść. To nie tylko ze względu na zdrowie, tylko w ogóle czasem na sytuację, czasem na wrogów, czasem na przyjaciół. Po prostu trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać, kiedy po prostu odejść.
Ja bym dopytał o ten Skarszyn i o historię, taką troszeczkę dalszą. No bo chyba takim pomnikiem historii, takim najstarszym jest Krzyż Pokutny, prawda?
No, krzyż pokutny,
Nic starszego chyba tu już nie mamy, żeby pokazać palcem.
no
Ale z takich historycznych rzeczy
tak, no tak z takich historycznych rzeczy, które zostały do naszych czasów, no to krzyż pokutny. No krzyż pokutny jest symbolem, w różnych podaniach jest różnie, ale jest symbolem jakiegoś przestępstwa, bo przestępca budował po prostu ten krzyż, żeby to było jego, odkupić winy właśnie.
odkupić winy, tak. Tak, ale tutaj jeszcze mamy pałac.
Tu mamy pałac bez dachu. <laughs> Mamy pałac, no to 1820 roku on był wybudowany, bo to ten nowy pałac, czyli w zasadzie najbardziej tutaj cennymi rzeczami to są te, nie pałac, bo on już nie przypomina pałacu, tylko te dwie oficyny, czyli jedna, gdzie ludzie mieszkają, druga, gdzie należy do firmy Agrobety. No cenną rzeczą tutaj na pewno są rośliny, które pozostały, lipy, są dęby bezszypułkowe i szypułkowe. Są, no te lipy niestety nam się zawaliły, miłożąb japoński mamy, no i platany nasze ukochane. Także tutaj no mamy bogactwo, no mamy największe bogactwo ciągle jeszcze mamy w Lesie Bukowym, czyli Skarszyn jako rezerwat przyrody Lasu Bukowego w Skarszynie, bo tak chyba pełna nazwa jest. Mamy ujęcia wody, a te ujęcia wody i wartości ich lecznicze zostały odkryte już, różne są podania, w 1710 roku. Są pierwsze wzmianki. Wobec powyższego No, jest to bogactwo Skarszyna. Jest ta historia. W okresie międzywojennym jest gdzieś wspominane, że jeszcze tu przyjeżdżali kuracjusze.
Czyli Pani zdaniem największym skarbem Skarszyna jest woda?
Nie.
A co?
Moim zdaniem, że największym skarbem Skarszyna są ludzie.
O, proszę.
Są ludzie, bo jak patrzę na przekrój znowu taki historyczny, no to może ze Skarszyna nie było żadnego ministra. Na pewno nie było, nie było piosenkarki jakiejś słynnej, ale jest tu jakaś dziwna woda, bo mamy, <laughs> tak, bo mamy osoby, które piszą na przykład książki. Córka pani z domu Klin, zapomniałam jak ma, Zaremska, pisze książki mój syn Włodzimierz, znaczy wiersze.
Zarębska.
Pisze, podobno pani Andrzejczakowa pisze jakieś wiersze, mnie się zdarzyło napisać książkę. Jeszcze tutaj nie mam w tej, ale zdaje się, że kiedyś doliczyłam do 8 osób, które się parają pisaniem. Także to już ma.
Ale to są te, o których Pani wie, a jeszcze są ci tam, którzy do szuflady.
Tak, <laughs> oczywiście. Tak.
Mhm.
Chyba Madzia Mazurowa też pisze. Nie chyba, tylko na pewno jest. Także mamy tu tak z ręki, bo mi się spytałeś. A jeszcze jakie wartości ludzkie mamy? Na przykład wartością ludzką są gospodarze agrowety. Bo ja, ponieważ mam wykształcenie rolnicze, to widzę to od lat. Ich ziemię, ich plony, to dla mnie zadziwiające. Kiedyś 100 kwintali zboża z hektara, to za moich czasów, jak zaczynałam pracę w rolnictwie, to było nieosiągalne. Oni mają to od dawna. Więc to też jest ta wartość. To są ci ludzie, to są te perełki, czy kryształy, czy cóż by, nie wiem, jakby to nazwać. Takich mamy ludzi. Oprócz tego mamy przecież dziewczyny, co pięknie śpiewają. Mamy sportowców, którzy grają. No chwała im za to, że tyle lat utrzymują to boisko. Nie będę nazwisk używać, ale naprawdę no to i stare pokolenie mojego męża i młode pokolenie typu Kamila. No halo, to wiele pokoleń.
Tak, tutaj już wiele, wiele pokoleń, a to nie jest takie proste, bo można coś zrobić jednorazowo, ale 50 lat utrzymać jakąś instytucję.
A to nie jest, to jest bardzo... Ale 50 lat ludzie to no i ciągle mają ten krok do przodu, więc ja ciągle powtarzam.
Mhm.
Mamy też bardzo dużo wykształconej młodzieży, mówiłeś o młodzieży. Nasza młodzież jest dopiero wykształcona. Dość, że piękne mamy dziewczyny, przystojnych chłopaków, to jeszcze to wszystko wykształcone.
Czyli Skarszyn człowiekiem stoi.
Brawo ty!
A na drugim miejscu woda.
A na drugim miejscu rezerwat przyrody i woda.
To kto się tutaj tak pięknie zajmuje krzyżem od tylu lat, proszę nam powiedzieć.
Ale to cała, znowu muszę wrócić do historii Skarszyna,
Ale ja pytam dokładnie o panią, bo ja wiem, że to jest pani, ale nie każdy o tym wie.
bo ja to dostałam w spadku po mojej mamie.
Aha, tak to działa.
Czyli po prostu różne <laughs> ludzie mają różne spadki. Ja dostałam spadek po mojej mamie opiekować się krzyżem, ale ja nie jestem sama.
Tak.
Muszę tu sprostować, że ja jestem pani Grzeżulkowska, pani Witkowska, pani Krzemieniowa. To są te filary, które, a ponieważ krzyż jest dla wszystkich, także i inne osoby tutaj się kręcą, wstawiają kwiaty, wyrzucają kwiaty. Sąsiadów młodych mam mądrych, życzliwych, pomagających z tego młodego pokolenia.
Z czego pani jest najbardziej zadowolona? Co się udało, taki sukces?
No, sukcesem moim są dzieci.
Dzieci.
Są dzieci, to jest mój sukces. Uważam, że dużo pracy i może poświęcenia nie, ale dużo takiej pracy i różnych zabiegów dokonałam, przeprowadziłam, że skończyli studia, że wyszli na fajnych ludzi. No. Ogólnie, jak a propos tego społecznictwa i tak dalej, z czego jestem taka dumna? Z tego jestem dumna, że patrząc na przekrój historii Skarszyna, że ciągle się tu coś dzieje. Że na pewno mam tam ziarenko swojej pracy, swojego udziału, mojej rodziny i tak dalej. I to jest tym sukcesem, że ciągle ktoś tu coś chce, że jednak są te tradycje podtrzymywane w lepszej, w gorszej formie. Są, zawsze mówię, są chude lata i tłuste lata i tak było, jest i będzie. I jednym się to podoba, innym się to nie podoba, ale to dla mnie to nie ma takiego znaczenia. Najważniejsze, że patrząc z pewnego dystansu czy z pewnych lat, widać, że ciągle w tym Skarszynie się coś dzieje, że ciągle przychodzą jacyś ludzie, coś się, że się dzieje. Co mam na myśli? Raz są dyskoteki, raz są festyny, raz są mecze, innym razem znowu spotkanie kulturalne jakieś z aktorem, z autorem i tak dalej, czy śpiewanie mozaiki. No po prostu, czy Nordic Walking, że dziewczyny, że byliśmy na Mistrzostwach Polski z dziewczynami W moim wieku, że coś takiego. To jest ten ogólny sukces, to do czego się tam w małym stopniu też przyłożyłam. To, że wieś żyje. No.
No, czy jest coś, co Pani żałuje, coś, co uważa, że się nie udało?
Ojej, to dużo rzeczy jest, co ja żałuję, że mi się nie udało. Ale ja po prostu nie wracam do tego złego. Ja patrzę do dobrego, to co staram się pamięć już w związku z moim PESEL-em, pamięć mam już wybiórczą, więc pracuję nad tym, żeby pamiętać tylko dobre rzeczy i sukcesy.
Ale to jest w ogóle bardzo dobra recepta na to, żeby być szczęśliwym i patrzeć na to, co się da zrobić, co było dobre i patrzeć w przód, to fajne.
No, także nie.
A idzie się tego nauczyć, czy to po prostu PESEL?
No trzeba pracować, nie, trzeba pracować zawsze nad sobą, u podstaw.
Jak przyjdzie PESEL?
No.
Dla mnie ten wątek edukacyjny jest bardzo ważny. To ta praca u podstaw nad sobą. To...
Tak, to po prostu trzeba w sobie trochę wyrobić takiego patrzenia w przód na przykład.
Czyli po pierwsze, patrzymy tylko na to, co dobre, tak?
Nie, patrzymy ogólnie na wszystko, natomiast zwracamy uwagę na to, co dobre i tak, i patrzymy i chcemy zapamiętać i sukcesy lepiej pamiętamy niż porażki.
Fokusujemy się na tym, tak? Mhm.
No.
I kolejna gdzieś tutaj między wersami przekazana lekcja to nie gadamy i nie filozofujemy, tylko działamy.
Tak.
To przekazanie drugie, tak?
<laughs> Na przykład, jeżeli patrząc na to, tak.
I jeszcze jest jakieś takie credo, jakaś taka mądrość życiowa, przekazanie trzecie.
Nie wiem, czy ja jestem taka mądra życiowa. No na pewno ważną rzeczą jest uśmiechamy się.
Uśmiechamy się po prostu.
Po prostu, to takie proste do siebie.
Geniusz tkwi w prostocie.
Uśmiechamy się. Tak, <laughs> no po prostu. No, jeżeli patrząc na psychologię życia, no to uśmiechajmy się do siebie. Ja po prostu generalnie lubię ludzi, no lubię ludzi z ich wadami i zaletami. No, ja po prostu lubię też rozmawiać z ludźmi, przebywać z ludźmi. Mnie ludzie nie drażnią, mimo może ja kogoś drażnię, ale mnie nie drażni ktoś, że jest pijany i się przewróci lub że jest źle umalowana, czy fałszuje śpiewając, czy nie wiem. Ja lubię ludzi po prostu. No. Lubię z nimi.
Czyli nie ma znaczenia to, że fałszuje, jak śpiewa, nie ma znaczenia to, że tam coś nie tak z fryzurą.
Że ma chwilę słabości i
Mhm. A co ma znaczenie? Co jest ważne w drugim człowieku?
uczciwość. Uczciwość. Ktoś jest po prostu uczciwy. Już nie mówię o prawdomówności, ale taki uczciwy z kościami.
Co się Pani tutaj najbardziej podoba?
Najbardziej mi się rezerwat podoba, to jeżeli chodzi o moją duszę. Bardzo mi się podobają tutaj krajobrazy. Najbardziej lubię tutaj jeszcze takie jednostkowe stare drzewa.
Chciałbym tutaj więcej zapytać o książkę. Dlaczego Pani napisała tą książkę?
Jak powiedziałam tak poza nawiasem, z tego między innymi względu napisałam tą książkę, że moja koleżanka, dziewczyna, która zdała maturę, czyli ma jakieś wykształcenie, ona nie wiedziała, że do 1945 roku tu byli Niemcy. Więc ja chciałam pokazać, że ta historia Skarszyna jest taka, jaka jest. A oprócz tego chciałam zachować dla potomnych te nazwiska pierwszych osób, które tutaj były, jak również celowo zostawiłam w niektórych częściach książki pustą kartkę, żeby kogoś może namówić, zmusić, nie wiem jak to nazwać przez wydanie, żeby on napisał parę słów o swojej rodzinie, o sobie, żeby pewne rzeczy, historie nam nie uciekły. Taki był mój cel główny.
Osobiście uważam, że zostawienie pustej strony to jest świetny zabieg, no bo to też jest treść, to też krzyczy, tak? To się domaga, to świetny, świetny pomysł.
Tak. Ja nie uważam się za jakiegoś wielkiego autora, to jest takie pisanie gospodyni domowej. No po prostu trochę miałam tych...
<laughs> Książka to nie jest przepis na Karpatkę, no. Gospodyni domowe to...
No ale to no, forma, no. Ale no chciałam, żeby to nie uciekło. Chciałam to, żeby pozostało z nami, żeby właśnie rozmawiać o tym, żeby ktoś jeszcze napisał dalszą kiedyś część, że ma trochę zebranych rzeczy, no.
Właśnie
Ocalić od zapomnienia, no to proste, no proste, tak.
trzeba o tym mówić.
Tak?
Skąd my jesteśmy i gdzie my mieszkamy w ogóle. I jak strasznie bogatą historię ma ta miejscowość.
No właśnie, bo tak naprawdę historia sięga 1253 roku.
Jest strasznie stara. Dokładnie.
Także ho, ho, ho i jeszcze trochę.
Setki lat.
Setki lat, tak, jeżeli chodzi o Skarszyn.
Mhm.
A taką bieżącą rzecz, to też mamy rocznicę. Chyba wszyscy wiedzą, że mamy Sparta Skarszyn ma 50 lat, czyli pół wieku.
Pół wieku. No.
A myśmy, nie wiem, czy pamiętasz, że myśmy też organizowali kiedyś takie obchody pół wieku w Skarszynie.
To była uroczystość zorganizowana z wielką pompą, czyli msza była, przede wszystkim były osoby zaproszone, które pierwsze się osiedliły w Skarszynie, w Boleścinie, w Pierstnie, w Krakowianach, tutaj w ościennych naszych wsiach. To były uhonorowane te osoby w pierwszych rzędach. Jeżeli chodzi o uhonorowanie, to były oczywiście władze gminne i powiatowe. Jeżeli chodzi o kolejne uhonorowanie, to była wielka msza święta, która była odprawiana w drzwiach naszego pałacu. A ludzi ile było? No nie wiem, 600 osób, 500 osób. Mamy bardzo dużo zdjęć z tego. I było to pół wieku w Skarszynie. To było bardzo ważne. I to było bardzo znaczące. Wieś się wtedy troszkę rozsławiła.
To korzystając z czasu antenowego, pozwolę sobie już teraz na <laughs> oczach naszych widzów zaprosić Panią na 20, żebyśmy na żywo sobie porozmawiali o tej historii Skarszyna, żeby to jednak pielęgnować, żeby pewne rzeczy nie zginęły.
No oczywiście, tak.
To może zaczniemy od tego, żeby przedstawić młodą damę naszym widzom, bo do wywiadu dołączyła kolejna osoba. Cześć. Jak masz na imię?
Weronika.
Cześć.
No.
Witam.
A na nazwisko?
Janusiewicz.
Janusiewicz.
Moja wnuczka Weronika. Muszę się pochwalić, że ja mam 4 wnuczki. Miałam 2 synów, a teraz mam 4 wnuczki. I dziećmi mojego młodszego syna Macieja jest Katarzyna, która mieszka w Zabierzowie koło Krakowa. Pozdrawiamy ją. A to jest przedstawicielka drugiej linii, córka Włodzimierza, najmłodsza zresztą, Weronika. A Weronika ma jeszcze siostrę, najstarszą Olgę i średnią Alicję. I muszę się tu pochwalić, że wszystkie te 3 dziewczynki grają w piłkę nożną. I wszystkie 3 dziewczynki grają na pianinie i wyłącznie z Weroniką.
Dziewczyn?
Weronika już gra na 2 ręce i śpiewa.
Mało znam zawodników, którzy są jednocześnie pianistami i mało pianistów, którzy jednocześnie są piłkarzami. Tak, <laughs> tu mamy kolejny unikat.
To jest zastanawiające, tak.
Skarszyn wita. Od kiedy ja sięgam pamięcią, no to pamiętam, że pani zawsze była aktywna. Pani zawsze działała tutaj na rzecz społeczności. Dlaczego?
Tak jak mówisz, tak jak patriotyzm, tak samo taką potrzebę działania wynosi się z domu. Czyli ma się to w genach. Ktoś mi kiedyś zadał pytanie, no co tu zrobić, żeby był porządek w Skarszynie? Ja mówię, ja mam receptę i śmieci nie było.
Śmieci.
Mówię, ja wiem, co ja mam robić. Ja od 4 lat, jak idę do sklepu, jak leży butelka, czy torba, czy coś, zawsze podnoszę. I uważam, że to jest właśnie tak przyczynianie się do, już nie mówię o sprzątaniu świata, ale do sprzątania Skarszyna, nie brudzenia.
No ale ktoś zaraz powie, dlaczego ja mam sprzątać po kimś, kto bezmyślnie wyrzuca butelkę.
No. Ja sobie nie zadaję takiego pytania. Ja po prostu uważam, że trzeba sprzątać.
Działamy. Nie pytamy, bo takie pytanie nic nie wnosi.
Nie pytam, po co? Po co to jest filozofia? Ludzie albo są filozofami, albo nie. Ja nie jestem. Ja działam.
No to jeszcze na koniec zapytam, czego Pani życzy Skarszynowi?
Czego życzę Skarszynowi? Skarszynowi życzę mądrych ludzi.
Piękne życzenie. Do zobaczenia 20 listopada. Tym razem już będziemy sobie patrzeć w oczy, nie przez szklany ekran, tylko na żywo.
Tak. No dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Ja też.